I witam, witam. Puszujemy już wroga w kolejnym odcinku Dawn of War.
They are to war. Do I expect
Kontynuujemy naszą kampanię. Czas trochę Eldarów
At your command.
potyrać.
At your command. Awaiting orders.
Fear not the sacrifice. I shall never tire.
Rozstawiam się moje ciężkie boltery.
Knowledge is power.
I wyrzutnia rakiet leci nienawiść. Bo bansze są upierdliwe. <clears throat> Jak cholera. A w międzyczasie tu niech się produkują wszystkie rzeczy. Niech oni się tam będą tłukli przez pewien czas. Pox ma max popularność, ale on się będzie produkował, więc easy.
I serve.
Okej, idziemy dalej.
At once. I shall never tire. Through the destruction of our enemies do we earn our salvation.
Jest brama.
Charge!
Trzeba się jej pozbyć. A tu się zespują jakieś lamusy, upgrade'y. Space Marini, dwa oddziały.
The Emperor protects.
Tak, tu do tego Dreadnought. Za mało energii. Przypał. Dobra, brama rozwalona, idziemy dalej.
I serve. I can sense the enemy.
Wyczaiłem to już tak sobie, jak muszę to rozgrywać, więc jest w miarę spoko.
At your command. At your command.
Bo wcześniej to się tak grałem. To nie mają bazy ogólnie.
At once. I can sense the enemy.
Taking heavy fire.
Mamy już platformy wsparcia.
Marine squad deployed.
Mind over matter. None can stand before us.
Dobra, oddział marinów się zrobił. Możemy go wyupgrade'ować. Dać im to. Dobra, mamy Predatora. Zabierzemy go sobie tutaj.
Marine squad deployed.
An open mind is like a fortress with its gates unbarred and unguarded.
Heresy grows.
Napylać w nich.
Heresy grows from idleness.
Tak, tak, znaczy się.
Taking hits.
A broń plazmową im damy.
Ever vigilant. Ever vigilant.
Bo niech tu napylają, ci oczywiście są z tyłu, gdzieś nic nie robią.
I will destroy their minds and burn their bodies.
Dobra. Oczywiście zajmujemy ten punkt.
An open mind is like a fortress with its gates unbarred and Guarded.
What's your order? Ever vigilant.
Dobra. Tu dreadnoughta sobie zrobimy. A nie, nie mam energii. Gdzie są jednostki? A, poumierały. Okej. To dość smutno. No ale co poradzić? Zrobimy wszystkie upgrade'y. To potrzebuję, to, to.
What is your will? Yes, Lord?
What is my will? Ja nie pamiętam teraz.
Yes, Lord.
A, generator, żeby zbudował.
With all due haste.
Cele. Gdzie jest mój ten?
My knowledge is at your disposal.
Ale mój dowódca idzie tutaj już.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
Poczekamy na niego.
I stand ready.
Taking command.
Position secure. Direct us to the enemy.
A wy macie... Dobra, możecie tu już iść wesprzeć.
Moving out. Direct us to the enemy.
I wesprzecie obronę.
Taking hits!
Tutaj.
Orders received, brother.
My faith is my shield.
A można sobie tędy przejść, dobra, spoko.
For Terra. My faith is my shield.
Here to serve.
Energia trochę szybciej. No, wy macie tu broń, dobra. Myślałem, że nie też tędy przejść, a tego bym nie chciał. Kolejny dreadnought.
I await your instructions.
Niech leci.
Fear denies faith. Weapons at ready. It is time.
Beware the alien, the mutant, the heretic.
Yes, my lord.
Dobra, idziemy dalej.
Confirmed.
O, a tu są wrogowie.
For the honor of the chapter. For the Emperor.
Taking hits!
My aim shall not falter.
Bo tu jest problem, bo tu nie ma osłony. Czy to bardziej problem dla Eldarów niż dla mnie? W ogóle te jeżdżące po tym. Po
I serve mankind.
Knowledge is
wzgórzu rakiety, pięknie.
Under fire! Ever vigilant. Moving out.
Nie tak stały?
Yes, my lord. Squad broken!
A tu jest Gwardia Imperialna.
What would you have me do? Agreed. For Terra.
Thank the Emperor you're here.
We are united in his service.
I think Command forgot about us.
How long have you been here?
For the Emperor.
About a week.
You held this position for a week, by yourselves?
For the honor of the chapter. My aim shall not falter.
Yes, my lord. We've seen some pretty freaky stuff too. Come on. We'll show you.
Beware the alien, the mutant, the heretic.
We are the Emperor's chosen. Weapons at ready. It is time.
What would you have me do?
Dobra, idziemy do przodu, panowie. Paliśmy jakąś tam armię imperialną.
Cleanse, purge, kill! Under fire! Initiating attack protocol 23. We are the Emperor's chosen. Fire in the hole!
Został granatem. A tu wrogowie jadą.
Charge!
A napylaj w nich.
Even in death I still serve.
Charge!
Tu gdzieś następny dreadnought jest,
I am the instrument of his will. I will purge the unclean.
to biegniemy.
I will purge the unclean to war.
Maintain attack formation.
To jest kolejna kaplica.
Stay vigilant, brothers.
<laughs> Zanim to rozwali, to minie 5 lat.
What would you have me do?
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Nie, dreadnought padnie.
To me, my brothers.
On alert, brothers.
Przeżył.
The enemy must be nearby.
Skurczybyk.
Faith is eternal.
Bo ten dreadnought się musi wycofać w takim razie.
Under fire!
He who stands with me shall be my brother. By my command, attack!
Wejdziemy tędy.
Follow my lead.
Musimy uzupełnić straty.
On alert, brothers.
Kurwa, napierdalają tym młotkiem.
The enemy must be nearby.
Potem pójdziemy tam dołem, bo tam tak coś mi coś pokazać, to pójdziemy tam.
We stand ready.
O, za dużo was tu nie zostało.
Fire in the hole!
Here to serve.
O, spierdalać stąd.
What's your order? Awaiting orders. Fear our wrath.
Czekać.
At last, back to war.
No, przejmujcie to.
He who stands with me shall be my brother.
At your command.
Teraz zejdziemy tam na dół. Bo one stąd jeszcze lezą te bansze pieprzone. Oni tego nie przejmują, to walić.
At your command.
Będą oddziały, to się to odbija czy coś. Naprawię go.
Here to serve.
For the Emperor!
Dobra.
My faith is my shield.
Miło.
Command me.
For the glory of the Emperor.
A w panału, kurde.
Even in death I still serve.
O matko. Dobra, ale posuwała się misja do przodu.
He who stands with me shall be my brother.
Bo się orki nie przebiły na szczęście jeszcze.
By my command, attack!
Taking damage squad deployed.
I am ready to serve.
Ruszcie tu dupę po prostu.
What's your order?
Nie to Boże. Rozmówki. Tych oddziałów Banshee zbiera i zostają. Póki mi nie zabierają punktu, to niech sobie stoją.
No such thing as innocence, only to reason.
I am ready to serve again.
We will crush the enemies of the Imperium.
A tu są te bramy osnowy, dobra.
I am the instrument of his will. Faith is eternal.
Się robią.
Taking damage. Faith is our shield.
No to jest problem, bo tu mówię, nie ma osłony. I to jest dość chujowe.
Maintain attack formation.
To mi chcieliście pokazać. A gdzie się tego zbiera, ja pierdolę. Przynajmniej nie muszę się z tym bić. Wracamy tutaj.
Cleanse, purge, kill.
Okidoki.
Faith is eternal.
Orders received.
Dobra, ty tu zostajesz. Oni idą walczyć.
Faith is our shield.
To się chyba tylko tu po prostu zbiera i tyle. Bo to chyba po prostu była brama osnowy i oni stwierdzili, że tu będą. Jakiś skrypt pewnie, cholera wie.
I am the instrument of his will.
Ała.
We stand ready. Moving out. Understood.
I am ready to serve again.
Maintain attack formation. We stand ready.
A tu się nie da zejść.
I am ready to serve.
Dobra, chodź spróbujemy to wyrwnąć. Żeby wsparcie mogło przejść.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
I am ready to serve again.
Wejdziemy do tych wykopalisk cholernych.
We shall know no fear.
The enemy is attacking! Taking damage.
At last, back to war. Burn, heretic.
We stand ready.
Faith is eternal. Moving out.
Trzeba ich powyżynać.
Today the enemy shall know fear.
Kolejna brama.
I am the instrument of his will.
Czyli nie tędy.
We are united in his service.
Czyli gdzieś tu musimy iść. Ja przynajmniej bramę na plecy mi nikt nie będzie wchodził.
I am the instrument of his will.
Czemu wy kurwa się z nimi wręcz walczycie?
Fear our wrath.
Popieprzyło was.
Cleanse, purge, kill. Charge. Yes, my lord.
At last, back to war.
Heresy grows from idleness. Regrouping.
At last, back to war.
Chyba tędy musimy iść. Tu jest kronikarz i dowódca, dobra.
Fear not. Today the enemy shall know fear.
Faith is eternal.
Follow my lead.
Tu są jakieś więzienia czy inne cholerstwo.
I shall not fail.
Ale idziemy tędy. Tam jest pewnie jakaś baza Sreldarów.
Ever vigilant.
Tu jest.
Maintain attack formation.
Kolejna osnówka.
Faith is eternal.
Będę je rozwalał, bo nie chcę, żeby się tepowały na plecy te gówno.
My aim shall not falter.
Dobra, przeżyli.
At last,
To zapraszamy tutaj.
Taking damage.
No jeden żołnierz się stracił. To.
Awaiting order.
The Emperor protect.
Kto się będzie przejmował taką pierdołą?
There is no such thing as innocence, only degrees of guilt.
Jeden, co to jest? Dobra.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Tędy nie przejdę. To muszę jakoś tędy chyba iść, tak? Czy jak?
Faith and duty. We are united in his
Ale zaraz zobaczymy.
We are the
service.
Bo nie mam
Emperor's children.
Is eternal.
pojęcia, szczerze. No moje wsparcie idzie.
At your command.
Even in death I still serve.
Stay vigilant, brothers.
Faith is eternal.
Jo, tędy. Wejdzie wsparciuszko.
Command me.
Orders received, brother.
Miło.
Your end is at hand. It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Under fire! What is your order?
He who stands with me shall
Dobra, idziemy tutaj. Ten to kurde działo laserowe.
I am ready to serve again by his word.
To jest potęga, jak to pierdolne, to ino roz.
I am ready to serve again.
A tu jest kolejna baza, portal wsparcia.
My aim shall not falter.
Zamawia pojazdy.
My aim shall not falter.
Plus 10, o Jezu. No ale rekwizycji mamy tyle, że nie mam nawet co z nią robić.
This day shall be a glorious one for the Imperium. We are united in his service.
Zwalcie to po prostu. Ale ostrzał. <laughs> Pięknie. Znowu się te bansze tu nastakowały? Nie, teraz są te roczni żniwiarze. Super.
I am the instrument of his will.
For terror, we are united in his service.
Dobra, no misja jest masakryczna. Jak grałem to pierwszy raz, to była po prostu tragedia.
Faith and duty. For the honor of the chapter.
Teraz nie jest tak źle, jest.
For the Emperor.
W miarę spoko, tu jest baza ich na pewno.
For terror.
No oczywiście, że jest. O nie!
Taking damage.
O nie, ognisty pryzmat.
Enemy.
Dreadnoty napylać w niego.
Fear not the sight.
Nie, w to napylajcie.
Minds and burn their bodies. Do I protect uncertainty your purpose?
Yes, my lord.
Właśnie, jak tam sobie radzą moi ci.
On the road to his end.
Heresy grows.
No spoko. Widzę.
Death I still serve.
O, czołg. Dobra, radzą sobie. Zibla.
I am ready to serve.
Are the enemies of the Emperor still dwelling?
To jest masakryczne gówno. No to zaraz padnę.
Command. I will crush those who stand before me. Command me.
Fear not the sight.
Bo trzeba sobie dorobić trochę tych... O, padło tu paru tych wyrzutni rakiet. Dreadnought na polek jeden.
I am the instrument of his will.
To the rally point!
No jak to mówią, peszek. No ja tych tu mogę sobie nawalić. Niech się robią w tle, potem tu przyjdą.
Is eternal.
Ja mógł przejmie, żeby mieć widoczność po prostu.
Under fire!
We stand ready.
Co w nim tak zajebało, że się srali?
Our faith holds us.
What the fuck.
Position secure.
Dobra, idziemy dalej.
While the enemies of the Emperor still draw breath, there can be
Command me.
Polak nam jeden dreadnought, ale to nic.
For terror.
Można później osad żużlowy, ale to nie chcemy.
For the Emperor. For terror. Follow my lead.
Tu można wejść? Można wejść, chyba.
For terror.
Nie wiem. Można.
We shall know no faith and duty.
A tu jest punkt, do którego musimy się udać. <clears throat>
We shall know no fear.
Rozwalcie ich po prostu. A w tej grze nie ma Friendly Fire. <laughs> Chyba. Nie mam pojęcia.
Faith and duty.
Się okaże potem na koniec kampanii, że zabiłem 1000 jednostek swoim ostrzałem. I byłoby śmiesznie.
Agreed. For the Emperor.
Viper.
I have awoken.
Stateczki Eldarów są takie śmichowe.
For the honor of the chapter.
To ogólnie jest typ z tyłu, nie? To jest taki coś w stylu...
For the Emperor.
Jak to się nazywa? To jest coś w stylu sępów ze StarCrafta, bo to jest taki deal, że StarCraft na początku miał być Warcraftem. Oni chcieli zrobić sobie Warcrafta 40k, ale Workshop stwierdził, że nie da im licencji. No i tak powstał StarCraft.
Space Marines, advance!
Taking heavy fire.
No, na plecach jakieś lamusy są.
My knowledge is at your disposal. Charge! Walk softly.
Fate is eternal.
On alert.
Podejście trochę bliżej, ja pierdzielę.
The enemy must be nearby. Venerate the immortal Emperor.
Faith is our shield. Commencing attack.
Beware.
Under fire.
Fate is eternal. I am the instrument. I have.
Bo jesteśmy blisko. Dobra, idziemy do przodu.
Hope is the first step on the road to disappointment. I can
Walić ten punkt, jesteśmy zbyt blisko miejsca naszego przeznaczenia.
My lord.
By się przejmować już jakimiś punktami.
My knowledge is at your disposal.
Mam tyle rekwizycji, że tego nie wydam w życiu.
Follow my lead.
Dobra.
For the glory of the Emperor, the alien, the mutant.
Tu coś jest. Zobaczymy, co tam jest. O kurwa, coś jebło.
For the Emperor. For the glory of the Emperor.
A, pryzmaty. Już mi dreadnoughta chyba skasował, a nie, jednak nie.
Burn, heretic.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
No właśnie tam. Oni nas nie chcą tu wpuścić bardzo.
For the honor of the chapter.
Ja dygam.
By my command, attack!
We are the Emperor's chosen. Stay vigilant.
Właśnie dlatego to gówno taka masakra.
To the rally point!
At last, back to war.
Yes, my lord. Returning to battle.
An open mind its gates are Beware the alien.
Bądź tyra i nie przejdziesz po prostu do środka.
Venerate the immortal Emperor. I can sense the enemy.
At last, back to war. Identifying targets.
Chyba mamy jednego no jeszcze w pleców mi przyleźli.
Walk softly. Carry a big gun. Follow me into battle.
Rozwalać go.
My will is undone! On alert, The enemy must be nearby.
A, przed orkami się wybronili. Zostało dwóch w ogóle.
Not silent. My knowledge is at your disposal.
Dobra.
Through the destruction of our enemies, we have salvation.
No, na plecy, serio. Chyba cię, ziomeczku, posrało.
No such thing as innocence, only degrees of guilt.
I command in the name of the Emperor.
Hope is the first step towards
No, umarł sobie. Ale fajnie.
While the enemies of the Emperor still draw breath, there can be no peace.
Venerate the immortal Emperor.
Even in death I still serve.
Dobra, te trzy dreadnoughty mogą skasować to gówno całe tutaj.
Better to die for the Emperor than live for yourself.
Bo to się zbejtuje za dowódcą wszystko.
Venerate the immortal Emperor.
Dobra, tu już tego dużo nie zostało. Już resztki. Tylko przerzedziły moją armię trochę.
The immortal Emperor.
Więc całkiem spoko, tak z ciemności. Wielkie świecące gówno.
Venerate the immortal Emperor.
Ale wbijać do środka.
For the glory of the Imperium. Regroup! Taking hate! Ever vigilant. Returning to battle.
My knowledge is at your disposal.
I am ready.
Dobra, brama osnowy padła, teraz rozwalić jeszcze jednostek.
Fall back and regroup!
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
I cannot prevail. My knowledge is at your disposal.
No tam jeszcze jest tego więcej, ja walę.
Venerate the immortal Emperor.
Morale restored. Direct us.
Ech, masakra.
We are the Emperor's chosen. Engaging the enemy.
There is no such thing as innocence, only degrees of guilt.
Dobra, ruszyły dupę, no. Się przejmujesz.
What would you have me do?
Heavy fire, bez przesady.
My mind is focused and ready for action.
There is no such thing as innocence, only degrees of guilt.
Orders received.
A tu coś jeszcze jest. Portal wsparcia, dobra, rozwalmy to.
The Emperor protects.
No, ognisty pryzmat tu leci. Gdzie ten trzeci dreadnought? Pierwszy, drugi, trzeci. Dobra, idą tu. Ja wolę to skasować, bo mi się zaraz wywali z tego milion armii wroga i będzie przypał. Dobra.
Orders received.
Podchodzimy do tego, cokolwiek to jest.
Weapons at ready. It is time.
An open mind is like a fortress with its gates unbarred and unguarded.
Orders received.
A, trzeba to porozwalać teraz. Bo to jest dodatkowy, nie zniszcz bramy osnowy. O Jezus Mary.
My knowledge is at your disposal.
To jest właśnie irytujące strasznie są te czołgi.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
While the enemies of the Emperor still draw breath,
Fear not there can be no peace.
Yes, my lord.
Ever vigilant.
I am ready to serve again.
No i zobaczymy, co tu jest ciekawego.
My faith is my shield.
Orki się nie przebiły, więc spoko.
Follow my lead.
An open mind is like a fortress with its gates
Co mam zrobić?
barred and unguarded.
We are the Emperor's chosen.
Przejąć te targety? Czy co? No to by wyszło.
Onward to glory!
Jakoś tak to trzeba zrobić.
I am the instrument of his will.
A tak to się nic nie dzieje, jak tu podejdę.
To me, my brothers. Identifying targets.
Ever vigilant.
Zaraz zobaczymy.
Fear the night's fate.
No, okej, dobra. Musiałem wszystko wyeliminować, wszystkie wrogi. Filmik teraz.
We are still unearthing more Eldar explosives and demolition charges, but we dare not move them. We replace their triggering mechanisms, however. That is all I care to do with such xenotech.
Was this a trap?
No. By the placement of the charges, it is likely they planned to collapse this area, burying the marker and anyone near it.
They failed. Isidore, study the marker and see where it leads us next.
Captain, Inquisitor Toth has arrived.
Of course he has.
Yes, Captain, it is an impressive sight. But I never claimed chaos had never set foot on this planet before. I said that if something were here, the impending warp storm would eliminate that threat. Best we not remain to share its fate.
And as I explained, Inquisitor, the Blood Ravens will remain until the last possible moment. Until that happens, in 2 or 3 days hence, I plan on pursuing this riddle.
Captain, I do not presume to question your decisions concerning the Blood Ravens. But when it comes to employing the Colonel's Imperial Guard in your quest...
My quest. Yet again you accuse me of pursuing my personal interests. It is my duty and yours to expunge any scent of heresy or chaos.
You overstep yourself.
As do you, Inquisitor. It is not the Colonel's Imperial Guard. Their lives belong to the Emperor. It is by his mandate and will that I use the Imperial Guard against the forces of disorder and elevate them in the glory of holy battle.
I see now that coming here was a mistake. If you are set on a path that will lead you to destruction, I can do nothing to stop you. But I won't allow you to drag us down with you. By inquisitorial edict, I am taking control of the planet Tartarus. All requests for planetary resources, including its military, will go through me. Captain, from this point on, you and your men are on your own.
Okej, okazał się sukinsynem Inkwizytora, ale kto by się nie spodziewał. Okej, udało się zamknąć w mniej niż godzinę na szczęście. Więc ja was żegnam bardzo serdecznie, zapraszam do komentowania, subskrybowania i oceniania i na kolejny odcinek Dawn of War'a.
The appearance of the Eldar is a complete mystery to me.
Na razie, cześć.
I have dealt with these